Plan opanowania galaktyki zjebek przez złych kosmitów trwa w najlepsze. Ich plany może pokrzyżować tylko on. Może nie jest najlepszy, ale za to ma karabin i jest umiarkowanie wkurzony. Brianek, pytanie mam. Znaczy kolega pyta.
Nieważne, kto pyta. Zresztą znasz to przysłowie. Kto pyta, ten niewiele wie.
To powiedz mi, czy pracodawca może mnie zwolnić po tym, jak mu spuściłem srogi w pierdol?
No jak był naprawdę srogi, to myślę, że może.
No ale czekaj, daj mnie dokończyć. Pobiłem go poza godzinami pracy.
A, to zmienia postać rzeczy o trzysta sześćdziesiąt stopni. W takim razie nie może cię zwolnić. Prawo pracy, a prawo ulicy to dwie zupełnie inne rzeczy.
Zajebiście. To ten?
Nie wiem, z tyłu wszystkie ludzkie dzieci wyglądają dla mnie tak samo.
Bierzemy go teraz! Go, go, go! Łap go!
Ała! Ej, jak kto kieruje? Halo?
Zagłada, słucham.
Kto mówi?
Jak kto mówi? Ja mówię.
No ale z kim rozmawiam?
Ze mną. Co ty, jakiś upośledzony jesteś, czy tylko jebnięty?
Tak. I chcę wiedzieć, to znaczy żądam. Do kogo się dodzwoniłem?
Ale przecież to ty dzwonisz, to chyba wiesz do kogo.
Twardy gracz.
Oddaj tę słuchawkę, jak zwykle gówno umiesz załatwić. Halo? Mamy twoje dziecko, rozumiesz? Rozumiem. A teraz się skup, bo nie będę powtarzać. Nie wiem, czego chcesz, ale jeśli szukasz okupu, to mogę ci od razu powiedzieć, że nie mam pieniędzy. Brian, twój genialny plan chyba znowu nie wypalił.
Kurwa, Kamil, nie po imieniu. Teraz użyjemy planu B.
Nie mamy planu B.
B oznacza improwizację. Dawaj mi tę słuchawkę. Halo?
Nie daliście mi dokończyć. Nie mam kasy, ale to, co mam, to bardzo szczególny zestaw nieskomplikowanych umiejętności. Umiejętności, które nabyłem podczas swojej kariery zawodowej. Umiejętności, które sprawiają, że jestem koszmarem dla takich zjebów jak ty. I ten drugi. Jeśli teraz wypuścisz moje dziecko, na tym zakończymy ten temat i rozejdziemy się w pokoju. Nie będę cię szukać, nie będę cię gonić. Jestem w stanie nawet darować ci życie. No chyba, że cię gdzieś spotkam przypadkiem. Ale jeśli tego nie zrobisz, będę cię szukać. Znajdę cię i zabiję. A jeśli to nie wystarczy, to zabiję cię jeszcze raz. I tak do skutku.
Ha, tak? No to spróbuj. Ciekawe, skąd się dowiesz, że mamy kryjówkę na napletanie trzy.
Brian, chyba to zjebałeś.
No wiem, wiem. Zaskoczył mnie jak sraka po pierogach z kapustą. Spanikowałem prawie jak wtedy, kiedy nasz proboszcz zaczął się rozbierać.
To nie twoja wina. On zawsze się rozbiera do rosołu. Dobrze, że mu nie powiedziałeś, że jesteśmy w starym baraku za miastem. O kurwa. Myślisz, że to słyszał?
Generale Cristobal, potrzebuję broni. Dużo broni. A co, znowu karabin zepsułeś? Nie no, wszystko działa jak należy. A, no to w sumie nie było tematu, nara. Nie nara, tylko bez odbioru. Sorry generale, ale dziecko mi porwali, trochę mi się ciśnienie podniosło. Ale przecież ty... Bez odbioru. Nara. No jedziesz albo nie. Kurwa! Ile można? A jebać to.
Wiesz co, Kamil? Uwielbiam grać z tobą w tę grę. Twój ruch, Kamilku.
Ha! Znowu przegrałeś.
A jak w to się wygrywa? Nigdy tak daleko nie zaszedłem w tej grze. Już po mnie, Kamil.
Daj spokój, wyjdziesz z tego. Nie takie rzeczy na imprezach się odpierdalały.
Tak, ale tym razem jesteśmy trzeźwi. Kamil, jeśli z tego nie wyjdę, powiedz twojemu bratu, że... E, że jest lepszy od mojej siostry.
Co? Ech, Brian. Gdybyś tylko powiedział mi wcześniej. Zorganizowałbym trójkąta. Żegnaj, stary przyjacielu. Miałeś życie krótkie, ale za to godne pożałowania. Dzień dobry. No co jest? Przyszedłem tu na strzelaninę. Wyciągacie te wasze pistolety, czy będziecie się tak gapić jak pedały? Brian jest bi. Gratulacje. Jak się czujesz, młody? Nie zrobili ci krzywdy?
Tata, tata! Hej, czekaj! Ty nie jesteś moim tatą!
No byłoby to co najmniej dziwne, bo ja dzieci nie mam.
Chcę do taty! Łeee!
Zaczekaj, mam pomysł. Halo, mekambe? Halo? Chyba znalazłem twojego syna. O nie, czternasty raz w alimenty nie dam się wrobić. Ja zawsze używam kondona. Ma już swoje lata i kilka przetarć, ale dalej spełnia swoje podstawowe zadanie. Czyli nie muszę kupować nowych kondonów. Więc twoje pomówienia będą obalone w każdym sądzie szybciej niż pół litra pod monopolowym.
Ale...
Co ale?
Ale on jest... czarny.
Chciałeś powiedzieć czarnoskóry. Ale zapamiętaj sobie, Rafał, że nie każdemu czarnoskóremu na imię mekambe. Kurwa, kończę, bo mi kondom przecieka. Znowu trzeba będzie szyć. Ja pierdolę.
Nie, to nie. No sorry, młody, nie udało się. Powodzenia. Ziemia jest... E, w tamtym kierunku. Nara.